Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Emil z tej strony, z kanału chyba emsc2tv, jakoś tak to się zwało. Proszę Państwa, spotkanie Noba ze Starbow, czymże jest Starbow, ale ja nie chcę grać PvP, błagam was, wszystko byle nie PvP, a za późno, dobra, trudno, zagramy PvP ze Starbow. Cóż to jest takiego? To jest powiedzmy mod, mapa, kostium, UMS, zwał jak zwał, odejdź kocie, gdzie jest połączony Brood War z SC2, mechanika, jednostki, etc., etc. Będę grał w to chyba pierwszy raz, jeżeli się nie mylę.
You have not enough minerals.
No i zobaczymy, co z tego ciekawego wyjdzie. Co to jest?
You have not enough minerals.
A mnie hotkeje nic nie interesują. Co to jest?
You have not enough minerals.
Co to jest?
You have not enough minerals.
Chronoboost i Rift Ability.
You have not enough minerals.
Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Przede wszystkim dłużej minerały się zbiera. Jak widzicie, o, jakaś rampa nawet tutaj jest. Może być ciekawie.
You have not enough minerals.
Może być ciekawie. Gram z normalnym człowiekiem żywym, bo no jakoś tak postanowiłem tak zagrać.
Enough minerals.
Co zresztą widać, że dłużej minerały się zbiera z tego względu, że już powinniśmy mieć dawno, dawno temu Pylona, bo jakoś wolniej chodzą te proby, przynajmniej tak mi się tutaj wydaje.
You have not enough minerals. You have not enough minerals.
Mapa jest z tego co mi wiadomo jakaś, nie wiem, czy z Brood War'a, czy nie z Brood War'a, w każdym razie mapa jakoś dziwnie zmieniona. Zobaczmy, jak będzie wyglądało. Kurde, tylko 200 klatek, muszę wymienić kartę graficzną na coś mocniejszego.
You must construct additional pylons.
Mam tylko 200 klatek. Ech. Się robi, się robi, się robi. Dobra, aha, aha. Chronoboost. Już Emil chciał tutaj robić sobie chronoboosta i jak to ma wszystko działać. To. Wolniejsze zbieranie minerałów. Nie wiem, czy to coś zmienia, czy nie zmienia. No nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak gramy na razie bardzo StarCraftowo, bym powiedział. Wings bardzo SC2, o tak. Tak to będzie chyba idealny sposób. Dobra, widzę, że mogę wcześniej zacząć stawiać budynki, skoro nie mogę chronobusta cholernego robić. Gateway, gateway, gateway. Dobra, jak dawać mi chronobusta. Co to znaczy? To znaczy, że na początku Protoss nie może zaszaleć, jeżeli chodzi o ilość probek. Nie ma tego dodatku probkowego. Byłoby fajnie może zeskautować faceta. Co wy na to? Wszystko jakoś tak wolniej się dzieje. Bardzo dużo wolniej. Jeżeli to miałoby wejść na przykład do turnieju, to w tych pierwszych minutach chyba się pochlastał. Obstawiam, że to jest mi niepotrzebne, to jest mi potrzebne. No i dajemy jakiegoś zeta. Co jest ciekawego? Przede wszystkim, słuchajcie, teraz nie do końca opłaca się robić warp gate'y, bo jeżeli mamy warp gate'y, nie możemy robić dragoonów. Tak, są guny, się pojawił dragoons. I jakby ktoś nie zauważył, jest tylko cholera jasna jeden gaz. Okej. To jest dosyć ciekawa akcja, aż chyba sobie kichnę za chwilę. A.
Complete.
Tak więc kichłem sobie na chwilę. Dlaczego? Bo mogłem. Dobra, dać mi tego tutaj. I co tutaj mamy? Rift, teleports. Aha, czyli można piątką uciekać. Fajna akcja. Wow, dajcie mi jakiegoś draguna. Mój pierwszy dragon, który za chwilę będzie gdzieś tutaj zrobiony.
You must construct additional pylons.
To będzie fajne. Dawać mi draguna. Templar's Archive! Potrzebuję Templar's Archive! No, to jest dosyć ciekawa akcja, że ja potrzebuję Templar's Archive. Tak to byłoby dobrze skautować, czy nie ma jakiejś niespodzianki dziwnej dla mnie.
Your probes are under attack.
Aha, pierwszy dragon już mnie goni. Pod D.
You have not enough minerals. Your probes are under attack. You have not enough minerals.
Coś ciekawego tu zobaczyliśmy. Coś jest chronobustowane. Pytanie teraz na 100 punktów. Co? Ja myślę, że to jest chronobustowane.
You have not enough minerals.
Ustawiamy to tutaj. No nie chcemy być przyblokowani, tego jesteśmy pewni. Dawać mi tu jeszcze jakiegoś, nie wiem co. Twilight Council jest potrzebny, ale jej, ale cyrk na kółko. Dobra, myślę, że tutaj zasięg dla gunów jest najważniejszy.
You have not enough minerals.
Gaz spoko jest wydobywany, więcej gazu nie potrzebuję z tego co patrzę i nie jestem w stanie tego ogarnąć. Ile to kosztuje, co nieco kosztuje.
You have not enough minerals.
Wyjdźmy, wyjdźmy, pójdźmy, zobaczmy, może coś uda się tutaj zrobić. Trochę wolniej to wszystko.
You have not enough minerals.
Oho, mamy pierwszego draguna dorwanego. Zobaczmy, jak on wygląda. Słodziak. Chodzi jak dziwna chodząca mina. Dobra, więc cel wybrany. Czy ja powinienem przejąć ekspansję, czy też nie? Co ja chronobustuję zasięg dla nich. Dobra, więc myślę, że ten gaz naprawdę nieźle jest wydobywany. Zresztą ja nie mam na co go wydać. Z tego co patrzę. Okej, dobra, pogoniliśmy go tutaj troszeczkę. Spróbujemy zaatakować. Spróbujmy zaatakować, dobra. Już innymi słowy jest po mnie. Okej, 3 do U. Cofamy się, cofamy się, cofamy się. Ale wiecie co? Możemy tą dwójką spróbować przyharasować. Ale mikro, uber mikro, nie wiem, czy zauważyliście. Nie wiem, jeszcze jeden gate, nie znam się na tym, ja nie wiem, jak to się robi, ludzie. Zlitujcie się tam. Dobra, dawać mi expo. Nie ma Mothership Core'a. Żeby było zabawniej, jakby ktoś jeszcze się tego nie zauważył. Tego, że trzymające się hamy idą na górę.
Research complete.
Dwa. Zasięg mi się skończył robić. Co ja mam dalej robić? Ja nie wiem, Templar's Archive? No niech będzie Templar's Archive. Why not? Dlaczegoż by nie? Czy jest takiego jak Immortal? W ogóle jak to jest? Opancerzony obstawiam, co nie? Opancerzony, tak 20 aż. Wow, obrażeń zadaje, no to nieźle. Można poszaleć.
Nie przyblokujmy się. Ale mam ochotę od Warpgate otworzyć. Ja pierdziutam.
You must construct additional pylons.
Dzika akcja, co nie? No jak już z tym Warpgate'ami mówiłem.
You have not enough minerals.
Dobra. Co jest ważne, zauważyliście, jak jednostki nie zbijają się w jedną wielką kupę, idą w formacji tak zwanej. To jest chyba jakiś plus. Może być ciekawe. To gorzej trzymające jednostki trzymamy z tyłu. Ale właśnie, jest jedna rzecz, o której zapominam. Jest ten Hive. Co to jest? To jest. Blink może dalej skakać, ciekawe. Stalki są mi potrzebne? Niech będzie jakiś tam stalk. Zasięg stalków o 1. Okej, bo nie ma co tak kampić w sumie. Dałem jakieś robotik. Ale mieliście iść w formacji. W formacji niższych hubów. Na pewno jest mi trochę ciężko tutaj grać, bo nie mogę przyzywać tych jednostek. Zobaczmy, co te draguny wykombinują. Tu jest expa i tam jest jakaś expa. Ale... No tak, oni idą grzecznie w formacji sobie cały czas. Co jest o tyle ciekawe, że można sobie przygotować jednostki. No i co, ruszamy? Zobaczmy, co tu jest ciekawego. Okej. Nie wiem, czy mi się to opłaca walczyć. Czy to nie jest zbyt ryzykowne. No, to jest zbyt ryzykowne. Warpgate! Piękne mikro z mojej strony. Gaz to nie jest mi nawet potrzebny, żeby było zabawniej. Immortal? River. <laughs> Zabawna akcja, co nie? Tutaj nawet w sumie. Ale widzieliście, co tam jest. Boję się, żeby to jakoś nie zdropował. Przejdźmy tutaj, przejdźmy tutaj. Obserwatorium, ludzie. Ale mam ochotę otworzyć co nieco. Okej. Jeszcze dawać mi tam jakieś jednostki, żebym tej niespodzianki nie miał. Upgrade. Aha! Fajna akcja, zobaczcie tutaj, żeby to nie ma tak, że trzeba za każdym razem wydać trochę minerałów na to. Good shit, good shit. Jak się robi obserwatorium? Jest tutaj coś takiego jak obserwatorium. Mogę coś takiego jak działo? Mogę. Myślę, że działo się może przydać na wszelki wypadek, jakbym miał zaraz mieć jakieś darki na sobie.
Upgrade complete.
Okej, to lećmy. Ta dwójka niech sobie tutaj zostanie. Ta dwójka niech tutaj sobie zostanie.
You must construct additional pylons.
Ach, pylony mi się zabrakło mi pylonów, jakiś syf. O, river, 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 ale syf. Zapomniałem o czymś takim jak river.
Research.
A mi zrobił dropa. Oto ham jeden. Giń. Rivery mówisz, tak? Robotic Bay. Wow, obserwatorium. Daj mi jakieś opcja, chciałem wiedzieć, co tu się dzieje. Więc ekonomicznie mnie pojechał, GAT 1, ale to spoko. Przyjmiemy gdzieś tutaj exp. Ciekawe, czy on ma jakąś gdzieś exp. Tutaj czy tutaj? Bez znaczenia. Ok, sprawdźmy, czy gdzieś jakaś ekspansja tutaj jest. Niestety nadwyżki mam. Zobaczmy, tu jest coś atakować. Nie ma się nawet co zbliżać. Ale on też popełnił błąd. Tyle mam do powiedzenia. Dawać mi te rivery. Jak się robi te rivery, bo nie pamiętam. Tu jest, tak? Robotic Bay. Wow, dużo tego. Nie, no ja bez jakiegoś... Okej, on tutaj expy dodatkowej nie ma. To w sumie mi się podoba. No to co, rozstawimy go. Będziemy tutaj próbowali trzymać jakąś niespodziankę. A dlaczego by nie? Spróbujmy, zobaczmy, co się będzie działo. O, pięknie. Ulepszenia już są. No i dawać mi tutaj river, river, river. Okej.
Upgrade complete.
Może być ciekawie. Proszę, z dwa działa. Coś tu jest ciekawego? Tak, tak, jak najbardziej. Widzę, że jest. Rozstawiamy tą armię i czekamy grzecznie. Dobra, dawać kolejny oddział. Nie, to muszę jakoś inaczej zrobić. Tak, o. A to ham. Widzieliście hama? Miałeś, chamie, złoty róg. I co żeś zrobił?
You must construct additional pylons.
Pylony, pylony, pylony. No co ja, czemu nie mogę zrobić pylonów? Ale Stalk jest szybki. Okej, to ciekawie wygląda, że stalki są tak szybkie.
Nie. No dobra. Zamknąłem go w tych dwóch... O mój Boże, jedyny. Dobra, bez tego tutaj się nawet nie zbliżać mi. No i to był chyba błąd lekki z jego strony, bo atakował moje umocnione pozycje, że tak się wyrażę. Aha, rivery. Tu może... Czy to jest kolos? Przepraszam. Czy ktoś mi powie, czy mam coś takiego jak kolosy? Na razie to jest takie jakby to powiedzieć, przeganianie się śmieszne. O tak bym powiedział. Może więcej gate'ów? Nic jakiegoś tak mocno ciekawego nie widzę.
Research complete.
No ulepszenia by się przydały. Templar's Archive. Potrzebuję Templar's Archive do ulepszeń drugiego stopnia. To sobie tutaj wciulka ze mnie leci. Dobra, jakiś river się pojawił. Niech mu będzie. Jest jakiś drugi river. Też niech mu będzie. No i dawać tego. Nie to. To chcę. Jakie jeszcze jednostki mogę tutaj robić? To jest bardzo ważne pytanie dla mnie. W sumie to nie mam najmniejszego pojęcia, co ja tu jeszcze mogę robić. Stargate? No niech sobie będzie jakiś tam Stargate. Otwieramy wszystko po kolei. Co wy na to? Myślę, że tak. Boże, jaka armia tych dragunów. Kaldarian Amulet? O, jak fajnie. Ale wiecie co? Ja bym to zrobił trochę inaczej. Ja bym otworzył część gate'ów. Cybernetic Core, tak? Aha, dobra. Niech mu tak będzie. Że potrzebny jest mi Cybernetic Core. Jak widzicie, na razie trwa tak naprawdę kampa, bo ani ja, ani on, coś czuję, nie potrafimy tutaj za dobrze pogrywać. Więc... No właśnie, kampa. Ok, bierzemy niewielki oddział, nazywam go czwórką. Czwórka leci tam. Kolejne draguny się pojawiają. Słodziaki, no i przyda... Jest. Aha. Wow, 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 do tyłu, szefie, Jezus Maria. W sumie to jest fajne, gdyby on teraz... Draguny, dawać mi tu draguny. Ale jestem uber piękny.
Research complete.
Wow. Dobra, wygrana z jednej strony.
You require more Vespene gas. Mineral field depleted.
Lecimy z drugiej. Zobaczmy. Ma jakieś ulepszenia? Nie ma ulepszeń. Okej. Nie ma ulepszeń. To jest dla mnie duży plus.
You require more Vespene gas.
Że on nie ma ulepszeń. Co Psionic Storm? Tutaj przydaje się coś takiego jak Psionic Storm? Ktoś mi powie? Bo ja to się nie znam na takich rzeczach. Ja przyjąłem XP na pewno wcześniej od niego. To jest dla mnie plus.
Mineral field depleted. You require more Vespene gas. Mineral field depleted.
Dawać mi obsa.
You require more Vespene gas.
Tego chyba nie mam aktualnie.
Mineral research complete.
No i może jakieś zety naprzód, chociaż cholera go tam wie. Na pewno się ciekawie gra, bo to jest coś nowego, ale to bardziej na ten moment wygląda mi na jakiegoś umsa niż cokolwiek innego. No ale to wiecie, ja się tam nie znam. A może tak blinkiem zacząć? Ej, w sumie mógłbym blinkiem się wbić tutaj i tutaj. Ej, to może być ciekawa akcja. Dawać mi tego blinka. A gdzie się znajduje blinka? Ok. Prędkość dla Warp Prismów, Khaydarin Amulet. No, szybciej się energia. Dobra, dawać mi teraz tutaj jakieś te... O.
Mineral field depleted. Mineral field depleted.
Zobaczmy, co tam będzie ciekawego. Aha, no tak, teraz mam zabawę.
You require more mineral field depleted.
Dobra, cały czas produkować, co się tam da, bo mam nadwyżki. Nie powinienem mieć chyba takich nadwyżek.
Mineral field depleted.
To mi się przynajmniej wydaje.
Mineral field depleted.
No okej, on nie ma bazy. No to na razie jakoś tak lecimy. No, trójka się obija.
Upgrade complete.
Jak ja mam to zagrać jeszcze? W ogóle nie mam skrótów klawiszowych, żeby było zabawniej. Ta, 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 ta.
You require more Vespene gas.
No, gazu mi brakuje, no tak. Przydałoby się trochę więcej gazu. Na tę okoliczność. Dobra, co mi się udało zrobić, żeby było za... Ej, ciekawe, pewnie tego walla mógłbym niszczyć, jakbym mocno chciał.
Vespene geyser exhausted.
Nawet pewnie nie muszę jakoś mocno chcieć. No moim zdaniem najlepszy pomysł w tej chwili. Ale one są wolne. O, ja cię pierdziutam. Zobaczymy, czy facet spróbuje wyjść. Jeżeli tak, no to będzie miał przerąbane.
Research complete.
Mogę jeszcze G, żeby mieć gate'y te inne?
Research complete.
To jest dobre pytanie. Zety, jeszcze zety na speedzie, niech one tam, wiecie, połączą się z nimi. O, to byłoby fajne. Czy on ma jakieś ulepszenia? I on ma 1-1, ja mam 2-2. To już jest dla mnie plus. Tak? Tak, ja mam 2-2. Teraz to jest chyba tak zwane mikro. Cholera go to wie, jak to się nazywa, nie pamiętam, nigdy tego nie używałem.
You require more Vespene gas.
No ale jedna rzecz, którą tak teraz na to patrzymy, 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 patrzymy i mnie trochę zastanawia. O, byłoby fajnie tego dorwać. O, ale burze, o ja cię pierdlutam. Te burze to mnie załatwiły bez mydła. Też chyba miałem zrobić sobie burzę, co nie? Tak, jakoś.
You require more Vespene gas.
No i co? W sumie plus dla mnie jest taki, że ja nie pozwalam mu przejąć żadnych ekspansji. To jest... Dlaczego tego nie mogę tu postawić? Ej, dlaczego ja tego nie mogę tutaj nigdzie dać? Ha, ciekawa akcja. Ktoś mi powie, dlaczego ja tego nie mogę tutaj nigdzie dać? Bo ja nie czaję. Tu mogę, tu mogę, tu mogę, tu mogę.
Mineral field depleted.
A, dobra, lol. Okej, powiedzmy, że czaję. Powiedzmy, że czaję, o co z tym wszystkim biega. Ajajaj, skróty klawiszowe są trochę pozmieniane. Jakie mam ulepszenia? I dawać mi kolejne. Dawać mi te 3, 3.
Mineral field depleted.
Czyli co, ja nie mogę zaatakować, bo siedzi i skampił sobie ham. Ja tak naprawdę nie mogę nic zrobić w tym momencie.
Mineral field depleted.
Trochę to dupnie wygląda. Czy to jest wrogi obserwer? Nie, to jest mój obserwer.
Your warriors have engaged the enemy. Mineral field depleted.
Jaki malutki ten, słodziutki. Dłużej to już matka wam nie kazała tego robić.
Mineral field depleted.
Dobra. Czyli deadball za deadballem.
Jej, wygrywam! Wygrywam! Darki mam, no tak. To jest w sumie coś, co mi pomaga. To mocno. No dobra, PvP. No jak to wygląda? Na pewno coś nowego. Oczywiście nadwyżki to mi tutaj w żaden sposób nie pomagały. Też brak skrótów klawiszowych mogło być trochę upierdliwe. Ale tak to wygląda, jak się kampi. Miałem przewagę dzięki temu. Czy to było coś ciekawego? Na razie zobaczymy. Zobaczymy, jak to się będzie oglądało. No fajne było to, że mikro coś tam momentami nawet znaczyło. Jest coś jak dance? GG. No i dobra, kolega wychodzi. Jej, więc pierwszy raz ze Starbow. Jak w to wejść? W Custom Games wchodzimy i lecimy. Zobaczmy, jak to wyglądało. Armii. Facet miał większą armię, no ale źle atakował. Wydobycie. On miał trochę słabsze. Czy gdzieś exp przejął? No bez znaczenia. Dobra. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!